Cześć! Jesteśmy w Krakowie w nowym ośrodku szkolenia spawaczy. Zobaczcie, to jest cała spawalnia. Mamy do dyspozycji dziewięć stanowisk spawalniczych. Bardzo się cieszę, że mogliśmy wyposażyć tą spawalnię w dobry sprzęt, w nasze tigi, w nasze customowe uchwyty, półautomaty, M I G M A G oraz stanowisko do cięcia. Szkolenia odbywają się od poniedziałku do piątku od godziny bodajże ósmej do dwudziestej, czyli osoby pracujące, które chcą się przebranżowić na spawacza, mogą śmiało sobie tutaj kurs zrobić. Oraz kursy są też prowadzone w weekendy, można się z kadrą dogadać co do szkolenia, ewentualnie podszkolenia. Nowy sprzęt, taki bardziej innowacyjny, nie są to stare urządzenia, mają mnóstwo funkcji. Możecie też potestować tutaj na naszych lekkich palnikach, więc jednak wygoda pracy jest tutaj na najwyższym poziomie. Tutaj uczycie się od A do Z, czyli od przygotowania materiału po samo spawanie, żebyście po prostu po takim szkoleniu potrafili sami również spawać, jak i przygotować materiał. Zwrócić uwagę jeszcze muszę na to, że na, zobaczcie, tu macie dobrej jakości maski do spawania, także wszystkie niezbędne akcesoria potrzebne na danym stanowisku pracy, zarówno na stanowisku M I G M A G, jak i na stanowisku T I G. Tutaj zobaczcie kursanta. Kursant uczy się spawania w pozycji pionowej. Nigdy nie spawał, bo przed chwilką z nim rozmawiałem. Chce się przebranżowić, nauczy się po prostu spawać. Dwunasty dzień jest na szkoleniu, jest bardzo zadowolony. Tutaj akurat kursant przygotowuje sobie próbki do spawania tigiem, spoiny pachwinowe. Kursant sobie wcześniej tutaj szykował blachy, czyli szlifował sobie, żeby były czyściutkie. Teraz przeskoczył na tiga, no i będzie się szkolił dalej w spawaniu pachwin. Na razie sobie szczepia te blaszki wyczyszczone. Przyszedł jeden kursant. Zaraz właśnie będzie spawał elektrodą, już dwa tygodnie tutaj. I to jest zasadowa czy rutylowa?
To jest zasadowe.
Zasadówka, tak? Czy masz ustawione sto dziesięć amper?
Znaczy więcej sobie dałem, bo sto dwadzieścia.
Więcej dajesz?
O, i tu już chłopak po chwilę ćwiczy na standardowej soczewce. Docelowo tutaj kursanci wszyscy będą pracować na prokapach. Jak będziemy spawać tutaj nierdzewkę, także już niebawem wszyscy kursanci tutaj też będą mogli popróbować naprawdę nowych, fajnych rzeczy. A i co Wam jeszcze wcześniej nie powiedziałem, mamy tutaj też stanowisko do możliwości spawania gazem. Tu mamy palniczek przygotowany, nasadkę do spawania, więc spawanie gazowe też tutaj możecie się nauczyć.